Trzy, dwa, jeden. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ferytus, a to jest kolejny odcinek z Hide and Seeka, Minecraft mini gry Hide and Seek, dokładnie tak. Um, o, już mamy shipyard, no to o, weźmy sobie lód, bo na shipyardzie lód jest fajny do trollowania trochę, tak jakby. <laughs> A, chyba shipyardzie, bo ja nie wiem, czy to jest na pewno ta mapa, e, więc dobra, ice block, ice block, Hearthstone, sekret za trzy. <laughs> Ice block. Nie, dobra. E, dawno nie było hide and seeków, także postanowiłem sobie, o, o, także postanowiłem sobie o, nagrać. Mm, no, to nie jest ta mapa, o której myślałem. Come on, tu lód jest taki beznadziejny. Że co? Że co? Co ja wziąłem za blok? Ice. <laughs> Myślałem, że to jest inna mapa. Serio. Smutne. O, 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 tu jeszcze coś jest. Was is anvil? Nie wiem. No i tyle. Myślałem, że to jest ten stateczek i dookoła jest taki lód. Znaczy ten statków parę i lód jest dookoła. O. No tam jest typo już. Cześć. Mm. <laughs> Lód. Ja to jak grać lodem. Dobra, tam widzę, że chodzi chyba ten typo. My sobie przejdziemy o tu. O, tu jest jakaś woda. Tu jest jakaś woda. Błagam, daj się, da się tu wejść? Nie! Śmieszny w ogóle budynek. Mm. Co za typo? O, o. Co za typo? Weźmy się tu schowajmy. <laughs> Okej. Mm, muszę sobie zmienić. A, no dźwięku nie ma. A właśnie, co jest z dźwiękami? Coś dźwięku nie było. Co to ma być? Ustawienia graficzne, max F P S-ów. Okej. Czyli jestem tu już sobie... What? Co się tu dzieje? O. Coś się z tymi drzewami dziwnego działo. Ale okej. Ha. Screenshoty sobie robimy. Dobra. Co my tu mamy? Dwóch seekerów. No nie jest jakoś trudno. Można sobie poszukać jeszcze innej kryjówki. Lolololololo. Dobra. Tutaj <laughs> to jest żałosna kryjówka, szczerze. O. O, o. Tam widziałem jakiś nick. Okej. To było dziwne. O, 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 tu jest jakiś... Nie. Cześć, Doniczko.
Co za typ się schował tutaj? O, idzie tu. O, o. A nie, to są w zameczku, znaczy w tym domku takim. No kurde. Co to za doniczka tam jest? Na pewno nie jest ten Hider? I co? Dobra, tu mam skrytkę. <laughs> Będę, najwyżej będę bił, tak? Ale jestem schowanym lodem. Okej, mamy sto pięćdziesiąt sekund. Sali, pomyślałem, że to jest inna mapa. Hmm. Aha, zróbmy sobie takie screenshoty. Czy tu idzie ktoś? Szukajmy coś, czegoś lepszego, bo tutaj nie może zawsze coś dopaść. I to jest taka lipka. O. Schowajmy się tu. <laughs> Czy może jest jakiś Seeker, e, Seeker, Hider. Seeker, o. Oby nie Seeker. <laughs> Schowany Seeker. Chodź. Dobra. Aha, i w tym odcinku jestem sam, ponieważ wbiłem przed chwilą na T S-a, nikogo nie było na T S-ie i dlatego to nagrywam sam, więc tutaj mm, wybaczcie, ale po prostu nikogo nie było. Być może ktoś jest na Skype'ie, ale już nie chciałem jakoś tak bardzo. Aż tak bardzo mi nie zależało. Chciałem ten odcinek nagrać sam, w ogóle Minecrafty. O, nie. W ogóle Minecrafty tak rzadko są, że postanowiłem właśnie nagrać. Nie, <laughs> tylko nie ty. Widzę go, widzicie go? <laughs> Będę bił. O, o. Będę bił, tam jest jakiś typo. Tu też już ktoś idzie. O, tutaj jest, tutaj są, o. Dobra, dobra, ta, o, o, o. Omiń, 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 to jest K M C G dwa tysiące trzy. Dobrze, Kelvin H, Kelvin H S czterdzieści siedem. Dobrze, tam biją się. Dobrze, dobrze. <laughs> Dobra, Kelvin sobie tam pobiegł. O, hej, Dals. Idzie tu gdzieś. Nie. Idź precz. Idź precz. Idź precz. czterdzieści sekund. Jest, jest, goni go. Jest! Ja mam... Ja muszę uciekać. Jolo! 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 <laughs> Ile mnie goni? Jakie typy? Jolo! <laughs> Jakie jolo? Och, jakby nie uciekł, to mnie pewnie załatwili, bo mnie tam do rogu ścisnęli. Jakie typy? sześć sekund. sześć sekund. trzy, dwa, jeden.
Serio? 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 Ale tak na poważnie. Aaaa! Musiał mnie dopaść ten typo. Serio. Kurde, mogłem to sparkurować jakoś lepiej. No. To przez lagi. <laughs> Dobra, nieważne. O, serio, sekundę. Tylko sekundę. Naprawdę. Jaki niefart. No, miałem dzisiaj bardzo wielkiego farta w Hearthstone'ie. Miałem... O, w co gramy? Hotel. Hotel, hotel, hotel. Śniegiem tu jest bardzo dobrze być na hotelu. O, jest, w końcu tu wbiłem. Pierwszy raz w życiu. Wbiłem tutaj. To jest marchewka? Ej, tu są marchewki. Patrzcie się, chcielibyście takie marcheweczki, nie? O, tu jakieś parkury, wow. Tu jakieś skomplikowane rzeczy. Dobra, jestem sobie śniegiem. O, co to było? Jestem sobie śniegiem, a śnieg ma tu bardzo dobrze, tak mi się wydaje. Możemy... O. O, chodź tu, typo, chodź tu. A, myślałem, że pójdzie. Dobra, idziemy za innymi śniegami. O, pięknie. Typy. Pięknie. Oni się zgrali fajnie, ale... Ale jeden uciekł, tak? O, jeszcze tu pójdzie ten typ. Dobra, wiecie co? Ja muszę uciekać. Zostawię go. O, to jest stabilnie. <laughs> Oh my god. Znowu mi jednej sekundy braknie? Czekajcie, gdzie jest typ? A, tam jest typ. Eee, tutaj mi się przypomniało, że jest lepsza kryjówka. Eee, nieco. Ale najlepsza to i tak jest w łóżku. Albo w śnie. Oh my god. Nie. O, co to? Nie chcę jakiś kąt połączy, łączyć. Pięknie. Ten śnieg, ten śnieg y, będzie naprawdę super świetnym. O nie, jestem widzialnymi? To w końcu czym jestem? La la la. Okej. Teraz się schowam. Spierdzielaj tu. To jest moja kryjówka. Co byś chciał? Stary. Ale on teraz mnie widział i... Oh my god.
O, come on. Teraz jak, jak on zginie, to on przyjdzie tu po mnie i mnie zabije, nie? To jest takie, taki minus, nie? Co, chciałbym pograć z, ze Seekerem trochę, bo to już to jest tu nudne. Chodźmy, wyjedźmy komuś. Chodźmy komuś klepę zróbmy. <laughs> Chodź tu, kurde. Co to się stało? A, ha, ha, ha. <laughs> Okej. Szczaję się na nią. Jolo! Ha, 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 ha. Czy na niego, nie wiem. Kurde, walnął mnie raz, ale dobra. Chodziło mi, żeby zostać Seekerem. To zrobiłem specjalnie, ponieważ chcę sobie też pograć, po, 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 połowić. <laughs> Dobra. Jolo! No, puśćcie mnie, wpuśćcie mnie tam. Dobra. Mm. Tutaj można być liśćmi, także trzeba sprawdzić wszystko ładnie. Tutaj też. No to, tutaj też można być, gdzieś się schować mogą. Um, nie, te stare kryjówki to są takie standardowe. O, co to było? Właściwie to sam nie wiem. A, okej. Dobra, co my tu mamy? Liśćmi też tu można być. Trzeba sprawdzać. <clears throat> Ale liśćmi chyba tymi e, dębowymi. What? O! Okej. Ha! To nie jest symetryczne, ziomki. A, dobra, zginął. To było trochę dziwne. Co to było? Czy miałem wrażenie, jakby tu się coś pojawiło i znikło nagle. Tu coś jest takiego dziwnego. Ha, wiedziałem! Typo. Ale się chowają cwaniaki. Tu też taki jakiś podejrzany, chociaż nie do końca. Co za typy? <laughs> Dobra. To jest słowo typ i tak dalej mi teraz spadło do ucha czy coś i powtarzam je. Jeśli was to denerwuje, to <laughs> napiszcie mi. Się postaram nie mówić. Znaczy, ten, to teraz akurat. Na ten odcinek mi tak... Co mnie tak cofa? Nie lubię tego. Kibel. W kiblu raczej nikt się nie chowa. Dobra. Stawmy tego typa na osobności, nie? Sorry. No, miałeś tam zostać.
Ej, a to? Nie, dobra, doniczka tu jest. Okej. O, melon. Melony? Okej, dziwne. Co to? A, tam, tam jakiś bloczek, okej. Już myślałem. Hmm, coś tu śmierdzi. Czemu tutaj? Hmm, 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 hmm. Ale nos mnie swędzi. <laughs> Dobra. O, doniczka. Mi się zdawało. Wow. Dobra, ładuj się, ładuj się moja bronio. U, bronio? Kurde, tu jeszcze pewnie byli frajerzy. Uj, uj. Party hard is in the house tonight. Everybody. Bum, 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 no, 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 no. Dobra, ja się z wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Troszeczkę było cicho. Czemu mnie tak cofa? A, prawie wygrałem, ale no cóż. No, nie poszczęściło mi się w tym odcinku, ale dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć, na razie, pa pa.